Cześć. Na pewno w trakcie budowania misji w DCS-ie spotkaliście się z sytuacją, w której chcieliście, aby na przykład wrogie samoloty pojawiły się jako reakcja na to, co robicie. Na przykład wystartowała para dyżurna z lotniska i przechwyciła samolot, który zbliża się do tego lotniska. Niestety najprostszy sposób, czyli trigger group activate, czy activate group, powoduje problemy w grze multiplayer. Jeżeli mamy bardzo dużo obiektów, dużo graczy i spawnujemy w ten sposób kilka grup samolotów, wielu graczy zobaczy przecinki, krótkie lagi, czasami zdarza się nawet crash DCS-a. Właśnie jako reakcja na to, że w trakcie rozbudowanej misji pojawiają się nowe obiekty, których wcześniej gracze nie widzieli, nie mieli pojęcia, że istnieją i od serwera musi pójść ta informacja, że nowe grupy się pojawiły. Aby tego uniknąć, należałoby wszystkie obiekty, wszystkie grupy tworzyć już na samym starcie i dopiero w jakiś sposób zmuszać, żeby startowały z lotniska albo pojawiały się w takim momencie, w którym chcecie. Jest na to kilka sposobów, natomiast chyba najlepszy i najskuteczniejszy, który omija w dużym stopniu problem z lagami czy pojawianiem się samolotów w powietrzu, jest po prostu umieszczenie grupy samolotów na lotnisku, tak jak tutaj zrobiłem, czyli mamy take off from ramp i oznaczenie jej od razu jako uncontrolled. To powoduje, że taka grupa zachowuje się jako obiekt statyczny, siedzi od samego początku na lotnisku, czeka na to, co mu silnik DCS-a powie, żeby robiła. Natomiast najważniejsze, jest ona widoczna dla wszystkich graczy od samego początku. Czyli gdzieś sobie siedzi ten samolot i czeka. Nie musimy później w trakcie misji dosyłać do różnych klientów tej informacji, że pojawiła się nowa grupa. Natomiast, tak jak powiedziałem, ta grupa samolotów póki co jest nieaktywna, nic sama z siebie nie zrobi, nie wystartuje z tego lotniska. Trzeba ją do tego zmusić triggerem. I takim triggerem jest akcja Triggered Action, Perform Command, Start. Trzeba przewinąć trochę dalej. Wywołanie takiej akcji spowoduje to, że od momentu wywołania Samolot zacznie, czy grupa zacznie się zachowywać tak, jakby tej flagi uncontrolled nie miała zaznaczonej. Czyli jeżeli jest ustawione jako ramp start, to zacznie uruchamiać się, kołować do startu i wykonywać te zadanie, które dla niej określiliśmy. Oczywiście to, że dodałem możliwość wytriggerowania takiej akcji jak Hammer Start, to jeszcze nie znaczy, że ta akcja się wykona. Tą akcję wykonamy w dowolnym momencie, w którym sobie chcemy. Ja dla przykładu pokażę, jak to zrobić, żeby samolot wystartował w określonym czasie, ale to oczywiście może być reakcja na cokolwiek. Ustawiam trigger, nazywam go i teraz daję warunek time more. To znaczy, że tyle sekund po rozpoczęciu misji ten samolot zacznie zachowywać się jako normalna, żywa jednostka i wywołuje to przez akcję Action AI Task Push. Wybieram sobie tą akcję, którą ustawiłem dla tej grupy i jesteśmy gotowi. W tym momencie mamy samolot, który po 15 sekundach powinien zacząć się przygotowywać do startu. Zobaczmy, jak to wygląda. Jeszcze momencik. OK. Fly. Naciskam F2, żeby przejść do widoku samolotów. Jak widzicie, jest to normalna jednostka samolotu, bo da się ją wybrać przez F2. To nie jest statyk, to nie jest coś, co nie ma sensu w grze. I w tym momencie pojawiają się piloci i od tego momentu ta jednostka zaczyna się przygotowywać do startu. Zaraz będziemy mogli usłyszeć rozkręcające się silniki i w ciągu minuty, półtorej taki samolot zacznie kołować do progu pasa i lecieć w celu wykonania zadania. Natomiast, jak podkreślam, nie powoduje to ścinek na klientach multiplayer i jednostka jest widoczna od razu na lotnisku, także jakbyśmy chcieli na przykład nadlecieć nad lotnisko, zbombardować i uniemożliwić wystartowanie, to oczywiście taką jednostkę można zniszczyć, uszkodzić, zrobić cokolwiek, zanim zdąży wystartować. To byłoby na tyle. Dzięki.